Siema, dziś pierwszy odcinek z głosem. Dzisiaj nie nagramy już odcinków, bo ten, no będzie, no jak i zawsze, ale dzisiaj nie nagram odcinków, bo źle się czuję. I dopiero jutro będzie następny. Dobra, gramy tutaj na ten. Jaka jest mapa? Nie ma nic. Ma stypka. Masz stypka. Zabij go, chłopie. Dobrze, zabijesz go. Ale nie zabijaj mnie, nie? Oj, pierwsza gra i już umarłem. Dobra, zagrajmy sobie jakieś 1v1 z innymi graczami. Tutaj na arena, Battle Arena. Wejdźmy sobie tu raz tutaj na duelsy, 1v i gramy sobie 1v1. O, dobra. I napiszcie może w komentarzu, jakie chcecie odcinki, żebym nagrywał. Czy z Robloxa na przykład, czy z tego. Czy właśnie z Minecrafta. Aha, dostał. Dobrego cela mam. Widzimy, zabijemy się z spamerem pajęczym. S, dobra. Od razu wygrana. Teraz tutaj. Mogę nawet zagrać bez klaty, spróbować. Ale spróbować, bo nie wiem, czy dam radę. Chodź, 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 chodź. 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 Ona rzuca trójzębem, ona grać nie umie. Ona bije mieczem, ona grać nie umie. Oj, dobra, dobra, sorry, muszę grać z klatą. Bo tutaj ona mi dużo zadała. No i dobra, no. Dużo mi zadała mega. Tutaj zmieńmy steki na te. No dobra. Jak będzie słaby, to ściągnę klatę. Ale nie obiecuję. To widzę, że nie gram z kimś dobrym. Ale dał mi. Nie trafił mnie.
Nie doganiam go nawet. Pierwsze mleko. Ile ty tych mlek ziomie masz? Aha! Więcej razy go uderzyłem, a tutaj wygrał. No czasami tak się zdarza, widzicie. Ale wtedy wygraliśmy, więc teraz może zaraz też wygramy. Tutaj nas tutaj pisze na czacie. O, dobra. Znowu ten sam prawie tryb. Lecimy na F5. Znaczy na F4 albo na F5, nie pamiętam, jak to się nazywało. O nie, dobra, dobra, jednak się podaje na F5. Czy na F4, no jakoś tak. O, dobra. Tutaj założyliśmy mu strefę. Nieskończoność, dobra, czyli po prostu tak, tak. O, psułem. Oj! Aj! Lepszym łukiem był. Lepszym łucznikiem. Dan da jeden mon. Lecimy. Lecimy na niego. Oj. Zrobimy klik. Chodź, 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 chodź do mnie. Witam w pajęczynce. Czekaj, zabuduję się tutaj. O ty, o ty. O, właśnie tam, właśnie tam, właśnie tam. Dobra, zabudujemy cię. Oj, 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 problem mam. Bo tutaj nam nie udało się. Padaj tam. Robimy ci Nemosa. No, no chłopie, jak ty uciekasz? Nie uciekaj tak, dobra, teraz bez. Zabaw. Ta strefa dostajesz. Pajęczynka. Kolejna pajęczynka. Ale dostał, dobra. Nie, nie może się ruszyć nawet. Dobra, wygraliśmy. Łatwo, łatwo. Pajęczynki. Dobra, pajęczynki moja ulubiona rzecz w Minecrafcie.
Nie da się jakoś szybciej biegać? Przeciwnik mnie nie zauważy. Jestem ninja. Witam. Witam cię. Oj, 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 oj. Co tu się dzieje? Pajęczynka. A, zabudowałem, a jednak zabudowałem. A, zabudowałem. Wlatuje strefka. Oj. Pajęczynka. S, dobra. No to jeszcze z dwie rundki zagramy i ogólnie kończę odcinek, nie? Lecimy teraz tu. Sorry, że tak nie gadam dużo, ale muszę się skupić. Oj. Oj, no dobra. To ostatnia rundka i no. Kończymy. Oj, tutaj nas nie dało. No to dobra, nie? Zostawcie suba i lajka. Prosiłbym, bo no. Mamy dopiero już 7 subskrybentów. To też dobrze jak 7 subskrybentów, ale fajnie, fajnie właśnie. Ale zostawcie suba, proszę. Teraz lecimy na tego i to jest ostatnia rundka, więc chciałbym wygrać. Dobra, to pójdziemy za prosek. Nie skacz tak, zajączku. Zając, zając, zając. Ale ja nie jestem zając, ja tak nie skaczę. No i widzicie, tutaj właśnie wygrałem. I to na dziś. Nara. Bum, klikam.